Dziki wcale nie są dzikie, nie są złe. Mają bardzo ważną rolę w lesie do spełnienia, po prostu ograniczają liczbę szkodników, które <laughs> mogą zabić niemal wszystkie nasze drzewa. I nie są zwierzętami, które, które są agresywne, a przez to, że prowadzone są całoroczne polowania na dziki, zdarzają się prawdziwe tragedie i później przychodzą do mnie takie sieroty. No spójrzcie, to jest Chrumcia. Ona leży koło mnie, mogę ją pogłaskać, <laughs> zachowuje się dokładnie jak pies. To nie jest normalne i tak być nie powinno, że dzik się do mnie przytula, ale to jest dzicza sierotka, która nie ma rodziny, nie ma mamy i ja jestem taką trochę zastępczą mamą, a, a zwierzę to jest bardzo dobre, Chrumcia, która jest pozbawiona agresji, która jest kochana, która jest bardzo miła i jedyne, czego potrzebuje, to właśnie takiego ciepła i bliskości, żeby nie być sama na świecie. Dlatego powinniśmy dziki zostawić w lesie w spokoju, bo one robią bardzo dobrą robotę. Zjadają mnóstwo szkodników, które zagrażają naszym drzewom, a nie są to złe zwierzęta. No proszę zobaczyć, jak można mówić, że dzik jest dziki, kiedy dzik najbardziej lubi, jak się go głaszcze po brzuszku.